Że ludzie są zdolni porozumiewać się, współpracować, budować jakieś, pomagać różnym projektom przez wspólnoty społeczności, nie patrząc na legitymacje partyjne, nie kłócąc się za bardzo o politykę. Więc krótko mówiąc, kapitał społeczny w Polsce jest, ale wymaga poważnego wzmocnienia, jeżeli chcemy z tego korzystać. Gdy chodzi o młodzież, ja z radością wysłuchałem takich bardzo optymistycznych uwag. Ja generalnie jestem za. Ja bym bardzo chciał, żeby tak było. Ja w swoim doświadczeniu, proszę Państwa, mam również to, że byłem kiedyś ministrem do spraw młodzieży, więc mam tu pewne doświadczenia, ale pamiętam taką naradę jeszcze w Komitecie Centralnym, młodym dodam, to była taka partia rządząca w Polsce, PZPR się nazywała, w Komitecie Centralnym była dyskusja o młodzieży. Co występuje jakiś starszy towarzysz, była też ta młodzież zaproszona, to starszy towarzysz występuje, to narzeka na tą młodzież, urąga, mówi w ogóle, co to za straszne pokolenie i tak dalej. I była taka młoda uczestniczka, która w pewnym momencie wstała i mówi, ja przepraszam, ale chciałam najmocniej, ja chciałem zapytać, jak to jest, bo ja słucham tych wszystkich głosów tego starszego pokolenia. Jak to jest, że z takiego wspaniałego starszego pokolenia rodzi się takie słabe, nieznośne młode pokolenie?
Natomiast trzeba wiedzieć, że to się zaczynało skromnie. Od węgla i stali. I potem dochodziły kolejne komponenty. Rolnictwo, granice, wspólna waluta. Zresztą to jest pytanie, które sądzę nas czeka w najbliższych latach, co z polskim złotem. Dość trudna dyskusja, ale nie unikniemy jej. Natomiast zwróćcie Państwo uwagę, że został na przykład komponent zdrowia. Unia tego nie dotknęła. A powiedzcie mi, jakie są przeszkody, żeby Polak, Portugalczyk, Niemiec, żeby mieli chociaż porównywalną opiekę zdrowotną, niezależnie od tego, z jakiego kraju pochodzą.
Gwarantuję wam, że najistotniejszym zawsze elementem są ludzie. I bardzo często, ponieważ pracuję z młodymi ludźmi, bardzo często słyszę, nie no, to jest stracone pokolenie, oni siedzą tylko w tych komórkach, oni sobie nie dają rady, oni nic w życiu nie osiągną, to jest nieprawda. To jest nieprawda, to są fenomenalni ludzie, którzy są wykształceni dzisiaj 3-4-krotnie lepiej jak my za ich czasów. Potrafią na telefonie pracować 4 razy szybciej niż my wszyscy. Potrafią również inaczej patrzeć na świat i konsumować media. 33% z tych osób nie słucha tradycyjnych rozgłośni radiowych. 36% z tych osób nie ogląda tradycyjnej telewizji. Pozyskują informacje ze świata, z sieci. To ma swoje zalety i wady.